Bardzo Państwa proszę o uwagę. Otwieram siedemnastą sesję Rady Miejskiej w Kępicach. Witam gości, witam Panią Magdalenę Gryko, burmistrza Kępic. Witam Pana Stanisława Gosławskiego, radnego powiatu słupskiego. Witam Pana Sylwe- Sylwestra Biernackiego, zastępcę burmistrza. Witam Panią Annę Kurzawę-Gerczak, skarbnika Kępic. Witam Pana Macieja Haberskiego, sekretarza Kępic. Na sali widzę Pana Andrzeja Pilawkę. Bardzo się cieszymy, że Pan dzisiaj z nami jest. Pan Andrzej Pilawka jest, był wieloletnim sekretarzem gminy Kępice, radnym oraz przewodniczącym Rady. Także ogromny szacunek dla Pana i dziękujemy, że Pan nas odwiedził. Witam kierowników referatów Urzędu Miejskiego w Kępicach. Witam Panią Martę Borodziuk, dyrektora Miejsko-Gminnego Ośrodka Kultury. Witam Panią Bożenę Gierszewską, prezesa Przedsiębiorstwa Komunalnego w Kępicach. Z Panią prezes, widzę, reprezentuje przedsiębiorstwo pan Adam Gonciarz. Witamy. Witam Panią Annę Misium, zastępcę kierownika Ośrodka Pomocy Społecznej w Kępicach. Witam Pana Tomasza Zagrajka, kierownika Środowiskowego Domu Samopomocy Społecznej w Przytocku. Witamy. Witam Panie i Panów sołtysów. Witam Panie i Panów radnych Rady Miejskiej w Kępicach i bardzo serdecznie witam wszystkich przybyłych mieszkańców. Na podstawie listy obecności stwierdzam wymaganą ilość radnych do prowadzenia obrad i podejmowania uchwał. Proszę bardzo Państwa radnych o przyjęcie protokołu, protokołu z poprzedniej sesji. Protokół sesji z dnia dwudziestego ósmego grudnia dwa tysiące jedenastego roku był wyłożony do wglądu w biurze Rady. Proponuję przyjęcie protokołu bez odczytywania. Kto z Państwa radnych jest za? Dziękuję bardzo. Stwierdzam, że protokół został przyjęty jednogłośnie. Odczytam porządek obrad dzisiejszej sesji. Punkt pierwszy. Sprawy organizacyjne. Punkt drugi. Interpelacje radnych. Punkt trzeci. Zapytania i wnioski sołtysów. Punkt czwarty. Odpowiedzi na zapytania i wnioski sołtysów. Punkt piąty. Informacja z pracy burmistrza w okresie międzysesyjnym. Punkt szósty. Projekty uchwał. Podpunkt A. W sprawie zmiany uchwały Rady Miejskiej w Kępicach z dnia piątego października dwa tysiące szóstego roku numer pięćdziesiąt sześć łamane na trzysta pięćdziesiąt sześć łamane na dwa tysiące sześć w sprawie szczegółowych zasad utrzymania czystości i porządku na terenie gminy Kępice. Podpunkt B. W sprawie programu opieki nad zwierzętami bezdomnymi oraz zapobieganiu bezdomności zwierząt. Podpunkt C. W sprawie zmian do Statutu Ośrodka Pomocy Społecznej w Kępicach uchwała numer dziesięć łamane na pięćdziesiąt osiem łamane na dwa tysiące jedenaście z dnia szesnastego czerwca dwa tysiące jedenastego roku. Podpunkt D. W sprawie porozumienia z gminą Słupsk na współfinansowanie kosztów opieki i wychowania dziecka z terenu gminy Kępice uczęszczającego do przedszkola niepublicznego. Podpunkt E. W sprawie zarządzania poboru w drodze inkasa na terenie gminy Kępice podatków i opłat lokalnych, określenia inkasentów i wysokości wynagradzania za czynności inkasa.
Podpunkt, podpunkt F w sprawie zmian do uchwały numer osiem, trzynaście, przepraszam, łamane na dziewięćdziesiąt cztery z dnia dwudziestego siódmego października dwa tysiące jedenastego roku w sprawie podatku od nieruchomości w roku dwa tysiące dwunastym. Podpunkt G w sprawie zmian w wieloletniej prognozie finansowej gminy Kępice na lata dwa tysiące dwunasty do dwa tysiące czterdziestego trzeciego. Podpunkt H w sprawie zmian w budżecie gminy Kępice na rok dwa tysiące dwunasty. Podpunkt I w sprawie wzoru formularzy do celów podatku od nieruchomości. Podpunkt J w sprawie wzoru formu-, formularzy do celów podatku rolnego. Podpunkt K w sprawie wzoru formula-, formularzy do celów podatku leśnego. Podpunkt L w sprawie planu pracy Rady na rok dwa tysiące dwunasty. Podpunkt M w sprawie planu pracy Komisji Stałych Rady na rok dwa tysiące dwunasty. Podpunkt N w sprawie wystąpienia gminy Kępice z Pomorskiego Stowarzyszenia Gmin Wiejskich. Podpunkt O w sprawie re-, reorganizacji sądów rejonowych i podpunkt P w sprawie ustalenia komisji do rozpatrzenia skargi na działalność sołtysa sołectwa Obłęże. Podpunkt siódmy. Informacja Miejsko-Gminnego Ośrodka Kultury z działalności za rok dwa tysiące jedenasty oraz zamierzenia na rok dwa tysiące dwunasty. Podpunkt ósmy. Odpowiedzi na interpelację radnych. Punkt dziewiąty. Pytania i uwagi mieszkańców. Punkt dziesiąty. Wnioski, oświadczenia, oświadczenia radnych i zakończenie sesji. Czy są uwagi do przedstawionego porządku obrad? Nie widzę, żeby ktoś się zgłaszał. W związku z tym poddaję porządek obrad pod głosowanie. Kto z Państwa radnych jest za? Stwierdzam, że porządek obrad został przyjęty jednogłośnie. Punkt drugi są tu interpelacje radnych, ale za, zanim przejdziemy do punktu drugiego, jest prośba pana, pana radnego Władysława Żmudy-Trzebiatowskiego, żeby miał pierwszeństwo jakby przy tym punkcie, także bardzo proszę o zabranie głosu.
Wolałbym przenośny właśnie. Swobodnie. Dziękuję bardzo. Na wstępie chciałbym podziękować przewodniczącemu Rady Miejskiej, że umożliwił mi zabranie głosu na dzisiejszej sesji. Chcę powiedzieć, że głos zabieram w imieniu mieszkańców Środowiskowego Domu Samopomocy w Przytoczku, w imieniu opiekunów prawnych i w imieniu rodziców. Gwoli przypomnienia chciałbym też nawiązać, jak się rodził po prostu ten Środowiskowy Dom Samopomocy. Chcę powiedzieć, że w miesiącu czerwcu dwa tysiące dziewiątego roku złożyliśmy inicjatywę obywatelską o powołanie do życia Środowiskowego Domu Samopomocy.
W miesiącu grudniu została przyjęta uchwała. Chcę powiedzieć, że są tutaj radni, którzy pamiętają tą debatę na temat przyjęcia tej uchwały. Ja nie będę nazwiskami tutaj wymieniał, ale są, którzy rzeczywiście żarliwie i gorliwie bronili naszej inicjatywy. Nie widzę pani sołtys, bo również i pani sołtys też tutaj w naszej, jak gdyby nas reprezentowała i stanęła w obronie, ale by, z Przytocka także, bo dopytuję, której to z Przytocka. Natomiast jeśli chodzi o radnych, to ci, którzy akurat pozostali w opozycji. Chcę powiedzieć, że było wiele spotkań, rozmów. Chcę powiedzieć, że te rozmowy niektórzy deklarowali nawet dwoma rękoma za, natomiast jak przyszło do przyjęcia tej uchwały, to wręcz nie mieli odwagi podnieść do góry ręki. To tak trochę może przykre, to przykre, ale chcę powiedzieć i przez rok dwa tysiące dziesiąty, mimo pewnych naszych pytań i tak dalej, się nic nie działo, natomiast rumieńców nabrała przyjęta uchwała w dwa tysiące dziewiątym z chwilą, kiedy zmienił się ster rządów w gminie Kępice. I żeby tutaj za dużo nie zabierać czasu, to tak jak na wstępie powiedziałem w imieniu mieszkańców Środowiskowego Domu Samopomocy, chcę powiedzieć, że mówię to, co dzisiaj tutaj y, mówię, to między innymi te bardzo tak pozytywne opinie o tym Środowiskowym Domu Samopomocy tutaj wręcz nas dopingowały, żebyśmy y, te słowa uznania i podziękowania tu zaprezentowali. I chcę powiedzieć, że w imieniu, tak jak wcześniej tych mieszkańców Środowiskowego Domu Samopomocy, opiekunów prawnych, jak i rodziców, chciałbym serdecznie podziękować tu siedzącej pani burmistrz, pani Magdalenie Gryko. Ja chcę powiedzieć, że wiele serca, naprawdę i to takiego bardzo, no tak jakby po prostu to jego wręcz też dotyczyło, włożył pan Maciej Haberski. Nie ukrywam, że też y, warte tutaj wspomnienia, że warto podziękować i należy podziękować tej obecnej Radzie tutaj, że nas wspierała z przewodniczącym na czele. Także serdecznie dziękujemy.
Chcę jeszcze jedno zdanie, bo uciekło mi. Ja chcę powiedzieć, że jest obecny tu na dzisiejszej sesji dyrektor Środowiskowego Domu Samopomocy, pan Zagrajek. Ja chcę powiedzieć, że też wiele serca wkłada, natomiast to jest sprawa czasu, żeby ocenić i rzeczywiście bardzo sympatycznie podziękować, bo to jest póki co miesiąc czy półtorej i żeby tutaj już, jak chcę powiedzieć, że nigdy oceny o pracowników sesji nie wydają jak po pół roku i stąd, ale dziękujemy za to, co pan na dzień dzisiejszy robi. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, to bardzo miłe słowa. Bardzo lubimy, jak nas chwalą, tak? <laughs> Szanowni Państwo, jesteśmy, jesteśmy w punkcie drugim. Mam nadzieję, że atmosfera jakby się nie zmieni. Bardzo